Jeszcze jeden utwór z programu Sarmacja, Drzewo genealogiczne. Rodowód mój nie sięga bursztynowych szlaków. Mój praszczur się nie najadł na ciele popiela. I kiedy nie od razu budowano Kraków, zabrakło także mojej krwi przedstawiciela. Czy byli pod Grunwaldem, milczą kronikarze. Jeżeli wzięli Moskwę, to ich tam zjedzono. Brakuje mi pradziadów w głównym nurcie zdarzeń, bym mógł ich dać za przykład pro publico bono. Za to jacyś przodkowie widzę po swych ustach, których krój Epikura psuje wstyd nieszczery. Musieli czuć się dobrze przy saskich Augustach i z ciołkiem zwiedzać chętnie ogrody Wenery. Za to jacyś przodkowie widzę po swych ustach, których krój Epikura psuje wstyd nieszczery. Musieli czuć się dobrze przy saskich Augustach i z ciołkiem zwiedzać chętnie ogrody Wenery. A ponoć moim krewnym był żołnierz poeta, co za Kościuszki szyi chciał biskupów magnatów. Ach, czyżbym po nim przejął jakobiński nietakt i czci brak dla błękitnej krwi i purpuratu. Nie słychać o mym rodzie w noc listopadową i nie zasilał chyba styczniowych patroli. Z Syberii żaden z moich z posiwiałą głową nie wracałby napisać księgę swych niedoli. Za to jakiś zmarznięty francuski gwardzista miło ogrzał się w jednym z litewskich powiatów. A znów Tatar Potockich czarnym okiem błyskał do stołecznej działaczki proletariatu. Za to jakiś zmarznięty francuski gwardzista miło ogrzał się w jednym z litewskich powiatów. A znów Tatar Potockich czarnym okiem błyskał do stołecznej działaczki proletariatu.
Najświeższe drzewa rody mojego gałązki spłonęły za murami w getcie i w powstaniu lub w powojennym gruncie przyjęły się grząskim i wypuściły pączek o nim w jednym zdaniu. Chodziłem do kościoła oglądać witraże. W komunistycznej szkole miałem same piątki. Od dziecka byłem głodny podróży i wrażeń, nieświadom, że to złego miłe są początki. Nie mam blizn po kajdankach, napletek posiadam. Na świat przyszedłem w czepku, nie pod ułańskim czakiem. Po dekadzie wygnania polskim jeszcze władam. Proszę więc o dokument, że jestem Polakiem. Nie ma blizn po kajdankach, napletek posiada. Na świat ten przyszedł w czepku, nie pod ułańskim czakiem. Po dekadzie wygnania polskim jeszcze włada. Prosi nas o dokument, że jest Polakiem.